Złoty chłopak odcinek dwieście czterdzieści dwa, Kazim się upija, co się stanie pod wpływem? Odcinek dwieście czterdzieści dwa, Złotego chłopaka, przynosi wiele dramatycznych wydarzeń, które rzucają cień na przyszłość bohaterów, w szczególności Kazima, który pod wpływem alkoholu staje się niebezpieczny, oraz Ifakat, która podejmuje jedną z najtrudniejszych decyzji w swoim życiu. Ferit i Seyran, ważna kolacja pełna emocji, odmieniony Ferit zabiera Seyran na kolację, która ma dla nich oboje szczególne znaczenie. Ferit, starając się naprawić błędy przeszłości, stara się zbliżyć do Seyran i pokazać, że jest gotów zmienić się dla niej. Kolacja jest nie tylko próbą naprawy relacji, ale także symbolem nowego początku, który Ferit chce stworzyć dla nich obojga. Seyran, choć z początku sceptyczna, zauważa, że Ferit rzeczywiście się zmienił. Kolacja przebiega w napiętej atmosferze, gdy oboje starają się odnaleźć w nowej rzeczywistości, próbując zrozumieć, czy ich relacja ma przyszłość. Ifakat, trudna decyzja i konfrontacja z przeszłością, w międzyczasie Ifakat zmaga się z własnymi demonami. Decyzja, którą podejmuje, ma ogromne znaczenie dla jej przyszłości. Akcja rozpoczyna się w firmie, gdzie córka Fikriye siedzi w fotelu Ifakat i popija kawę, co wywołuje zbulwersowanie kobiety. Wstań, to mi się w ogóle nie podoba, mówi Ifakat. Ale jej siostrzenica, pełna buntu, odpowiada, nie przyszłam tutaj, żeby ci się podobało. Czy rozwiązałaś problem? Idziemy do willi? Ifakat, zrozpaczona i pełna strachu, konfrontuje się z dziewczyną, ale ta wydaje się mieć nad nią przewagę. W rozmowie pojawia się wiele tajemnic, w tym groźby związane z Sechmuza i ciąża Ifakat. Dziewczyna ujawnia, że wie o ciąży Ifakat, co wstrząsa kobietą. Po tej trudnej rozmowie, Ifakat wraca do domu w stanie załamania psychicznego. W jej głowie kłębią się myśli, które nie dają jej spokoju. Siada na łóżku, wyciąga opakowanie leków i łyka dwie tabletki, próbując uciec od rzeczywistości.
Jej słowa, panie, wybacz mi, wyrażają głęboką desperację i poczucie beznadziejności. Ifakat jest na skraju załamania, a jej przyszłość staje się coraz bardziej niepewna. Kaja i Suna, tajemnica lekarza z Londynu. Kaja, po długich godzinach nieobecności, wraca do rezydencji, gdzie czeka na niego Suna, pełna troski i złości. Gdzie byłeś, idioto? Pyta Suna, martwiąc się o męża. Kaja, choć zmęczony, przynosi wiadomości, które mogą zmienić wszystko. Opowiada Sunie o swojej rozmowie z lekarzem z Londynu, którego Tarik miał znaleźć dla Seyran. Okazuje się, że lekarz jest rzecz, Kazim i Zerin, noc pełna napięcia i agresji. Kazim, podczas wyjścia z Zerin do restauracji, upija się i traci kontrolę nad sobą. Ich wspólne wyjście, które miało być przyjemnym wieczorem, szybko zamienia się w koszmar. Kazim, pod wpływem alkoholu, staje się agresywny, gdy zauważa, że inny mężczyzna spogląda na Zerin. Wszczyna bójkę, która kończy się tym, że zostaje wyprowadzony na zewnątrz. Zawstydziłeś nas przed wszystkimi, mówi Zerin, czując wstyd i złość. Jednak Kazim, zamiast się uspokoić, staje się jeszcze bardziej brutalny, oskarżając ją o niemoralne zachowanie i uderzając w twarz. Zerin nie pozostaje mu dłużna, policzkuje go i kończy ich relację, wyraźnie zaznaczając, że nie pozwoli na takie traktowanie. Nie waż się więcej stawać przede mną. Wygląda na to, że pomyliłeś mnie ze swoją żoną, ale ja nie jestem taka jak ona, krzyczy Zerin, po czym odchodzi, zostawiając Kazima w stanie oszołomienia. Suna, narastający niepokój o matkę. Suna, mimo prób kontaktu z matką, nie otrzymuje żadnych odpowiedzi, co tylko pogłębia jej niepokój. Zadzwoniłaś do swojej mamy? Wszystko u niej dobrze? Pyta Kaja, ale odpowiedź Suny jest pełna niepewności.
Tak, ma się dobrze, ale brzmiała jakoś dziwnie, nie wiem. Zadzwonię do niej jeszcze raz, mówi Suna, ukazując, jak bardzo jest zaniepokojona. Brak odpowiedzi z drugiej strony tylko pogłębia jej lęki. Suna, mimo wsparcia Kai, czuje, że coś złego może się wydarzyć, co nie pozwala jej zaznać spokoju. Złoty chłopak odcinek dwieście czterdzieści dwa Podsumowanie dramatycznych wydarzeń, odcinek dwieście czterdzieści dwa, Złotego chłopaka, to mieszanka intensywnych emocji, dramatów i nieoczekiwanych zwrotów akcji. Każdy z bohaterów staje przed wyzwaniami, które mogą na zawsze zmienić ich życie. Ferit i Seyran próbują odnaleźć się w nowej rzeczywistości, ale ich relacja jest nadal pełna niepewności. Ifakat stoi na krawędzi, a jej decyzje mogą zaważyć na przyszłości jej i jej bliskich. Kaja i Suna zmagają się z narastającymi problemami, próbując znaleźć sposób na ochronę swoich bliskich. Kazim, pod wpływem alkoholu, doprowadza do dramatycznych wydarzeń, które mogą mieć tragiczne skutki, a Zerin, mimo bólu, podejmuje odważną decyzję, kończąc ich relację. Ten odcinek pozostawia widzów z pytaniami, na które odpowiedzi przyniosą kolejne epizody. Jakie będą dalsze losy bohaterów? Czy uda im się przezwyciężyć nadchodzące burze, czy też ich życie zmieni się na zawsze? Odpowiedzi na te pytania będą musiały poczekać, ale jedno jest pewne, Złoty Chłopak nadal trzyma w napięciu i nie przestaje zaskakiwać.